Dzień dobry w nowym vlogu, jest sobota. My wczoraj wróciliśmy o drugiej w nocy z lotniska i zobaczcie, dowieźliśmy jajka. Mama nam spakowała dwadzieścia jajek, każde było obwiązane w torebeczkę oddzielną i tylko jedno pękło. Super wynik, więc z tym jednym robię nam jajecznicę, do tego dodam trzy, więc sobotnie śniadanie już w domu zaczynamy jajecznicą z jajek od cioci Ani Kurek, przywiezionych prosto z Polski, świeżutkich z przed kilku dni. Jajecznica zrobiona i nie robiliśmy zakupów, ale zawsze w domu mamy chleb proteinowy i zawsze są jakieś grzybki, więc dzisiaj będzie tak po polsku jajecznica, grzybki marynowane i e, chlebek się robi w tosterze z masełkiem. Rozpakowuję się i nie przywiozłam tym razem dużo ze sobą. Pokażę Wam rzeczy takie jedzeniowe i też kosmetyki. W S F D kupiłam sobie przedtreningówkę, kawę, jakieś tam słodkości. Tutaj kupiłam w jakimś tam organicznym sklepie dwie czekolady, syrop bez cukru do wody gazowanej. Tutaj kupiłam sobie szoty, małe cukiereczki, bo ja je lubię mieć w pracy. No i te lizaki, które dostaliśmy od dentystki. Wszystko. No, zdecydowanie mało, bo potrafię więcej przywozić, więc tak się prezentują moje zakupy jedzeniowe z Polski. No i ta druga strona zakupów. Wzięłam dla siebie kremik do rąk, taki liskowy, i dla mojej menadżer od mamy dostałam perfumy z Avon, te są lak, są moje ulubione. Wzięłam sobie sznurek do telefonu, drugi mam już na telefonie, jakąś wcierkę do włosów, piankę do mycia twarzy, um, spray, tonik, balsam rozświetlający, chusteczki do demakijażu i bardzo spodobała mi się ta kosmetyczka, bo jest w kolorze jak jest mój plecak, jak moja druga kosmetyczka, więc sobie wzięłam w Hebe. I e, kupiłam sobie w New Yorkerze dwie koszulki, takie krótkie, i pomarańczową bluzkę z dłuższym rękawkiem i niebieską na ramionczkach. Więc tak się prezentują moje zakupy. I to wszystko. A i kupiłam buty, ale butów to nie będę kup- pokazywać, zwykłe balerinki czarne. Jest niedziela po dziewiątej. Idę do pracy, ale zobaczcie, jak jest skrzynka ozdobiona z okazji koronacji króla w przyszłym miesiącu. Pamiętacie tą skrzynkę? Pokazywałam wam już na Boże Narodzenie i chyba na Wielkanoc. Świetna! Piękna. Idę dalej. Dzień dobry w poniedziałek. Dziś mamy takie śniadanie. Mamy wegański, wegański bekon, który wczoraj kupiłam, jajka, tosty, fasolkę. Dla Dustina tak samo, plus ja mam kawkę.
Pewnie nie unosił.
Dzisiaj nam okna myją i tak się przestraszyłam, chociaż z drugiej strony myli e, pół godziny temu. Różyczka, czyste okna. <laughs> Ja dziś idę na popołudnie do pracy, Dustin ma wolne i przygotowałam sobie w lunchboxie posiłek do pracy z tofu, w chili, ziołach, czosnku i wszystkich przyprawach, które lubimy. I dla Dustina taką samą wersję z kurczakiem, młode ziemniaczki, warzywa z pary, kurczak u mnie, warzywa z pary, młode ziemniaczki i tofu. I mam na jutro przygotowaną też porcję e, dla Dustina kurczaka, dla mnie tofu. Okej, skończyłam. Zajęło mi wszystko około godzinkę. E, mam lunch plus kolację, bo pracuję do dwudziestej trzeciej i mam jeszcze batonika. E, Dustin chciał omleta wytrawnego, więc ma z kurczakiem, tym co wcześniej robiłam, troszeczkę sera, rukola, pomidorki, pieprz, a ja mam waniliowego z śliwką. O tym Wam już mówiłam. Batoniki ekstra, jakbym chciała i z tym, co zjadłam na śniadanie, plus ta część, plus batonik to jest tysiąc pięćset kalorii. E, mogę... Trening prawie skończony, idę jeszcze tylko na cardio i mam na sobie tą e, koszulkę z New Yorkera, co mówiłam Wam, że kupiłam kilka na siłowni, ona jest na stanik sportowy. Okej, do pracy. Przed wyjazdem do Polski zamówiłam sobie spodnie z Jimmy Kinga i koszulkę. To są te same spodnie, co dzisiaj miałam na siłowni, takie z bardzo wysokim stanem, ale w takim pięknym fiołkowym kolorze. Koszulkę pokażę Wam się któregoś dnia na siłowni. I było mega tanio, bo było minus sześćdziesiąt procent na te ciuchy. To zamówiłam na Edyty adres i dzisiaj Edyta mi podrzuciła, bo przyszło jak byłam w Polsce. Piękniste spodnie, koszulka. Przywiozłam sobie małego Dumbledora z Kinder Joy, więc ląduję na moją Harry Potterową półeczkę. A w tle pralka. I jeszcze tutaj mam Harry'ego i Zgredka. Mam taki dzień, że robię milion rzeczy na raz. Rozpakowałam do końca walizkę, wstawiłam pranie, e, pozmywałam naczynia, robię nam e, lunchboxy. Dla Dustina w sumie już zrobiłam obiad, bo Dustin jest w pracy. I mam tu mu ziemniaka, którego upiekłam wczoraj, więc to było szybkie. Puszkę e, jedliśmy wczoraj fasolkę, to to resztka. Zrobiłam mu tuńczyka, rukolę i ser. O, ten ser kupiłam w Tesco i jest spoko, więc jak będzie sobie odgrzało ziemniaczka, to posypię serem i będzie pysznie. Jedzonko zrobione. Dla Dustina na talerzach, dla mnie w lunchboxach. Dustin jest w pracy, dzisiaj kończy wcześniej, bo będzie po piętnastej w domu, to zje sobie i obiad, i kolację, albo obiad i kolację, sam sobie wybierze. I Dustin ma tutaj ziemniaka, którego już pokazywałam i przygotowałam e, To, na co ja miałam ochotę dla Dustina, czyli ja ryż z wszystkim, co lubię. Ja tutaj mam soję, ryż, jajko, tofu, rukolę, pomidorki, a Dustin ma podobnie, tylko ma kurczaka. I bardzo smakował mi ten omlet wczoraj proteinowy, waniliowy, to sobie znowu zrobiłam omlet. I mam tutaj też um, masło cynamonowe, takie, wiecie, krem, krem, nie masło, krem cynamonowy plus śliwkę. Więc tak się prezentują nasze posiłki i, e, i moja wersja i Dustina w dwóch posiłkach jest niecałe dziewięćset kalorii. Nastała ta godzina, że idę na siłownię. Nałożyłam te porteczki, spodnie, woda i na siłownię. Jest yy, przed trzynastą. Trening na sali zrobiony. Kończę dziesięć minutowym cardio. Mamy coś nowego na terenie spa. Idziemy z Justyną, choć Justyna się pytać, jak to wygląda i będziemy organizować e, pracę. I to jest takie e, nowe miejsce na e, treatments, na zabiegi.
Dalej. No, to fajnie wygląda.
Ok, idziemy zobaczyć.
Fajnie wygląda.
Tak, tak, jest otwarte.
Nie, a jest.
Jest otwarte.
Nie, powiem ci, że fajnie wygląda.
Idziemy zobaczyć. Nazywa się tak. A to jest treatments.
Makelo.
Mhm.
Poszłyśmy tam sobie zobaczyć do tego na kwiatki, jak miałyśmy obie przerwę.
Pięknie wygląda. Rena mnie poprosiła, żeby przynieść butelkę szamponu, odżywki i body wash.
Żeby było wszystko przy ten, no. A poczekaj.
Żeby tutaj...
Tutaj mamy co?
Nie, to, to nie. To, to nie jest to.
Nie, wiem, wiem, ale patrzę, co w ogóle tu mamy. Ogólnie to są wszystkie rzeczy, co nie? Które są potrzebne. Do...
Ryż, łosoś, soja, jajko, kimchi. Brakuje mi tylko szpinaku, ale nie mam. Będę musiała kupić w sobotę, jedziemy na zakupy. Na razie jem to, co mamy. I dla Dustina taka sama wersja do lodówki. Dla mnie do pracy. I tutaj e, nie biorę więcej nic, bo wczoraj nie miałam czasu w pracy zjeść i nie zjadłam omleta, więc no, no zobaczymy. Na razie biorę tylko to, może coś kupię, zobaczymy. Za pół godziny wychodzę z domu. Chodziłam już z domu, ale dostałam paczkę od Moniki. E, wysłała mi na Instagramie coś, co jest w T K Maxx. Ja poprosiłam, żeby mi kupiła i już Wam pokazuję, co to jest. Pamiętacie, że mam tą rękawicę kuchenną, ale piekarnika za bardzo nie używam i Monika mi wysłała, że w T K Maxx jest fartuch i zobaczcie, podokładała mi różne różności. Będziemy otwierać, co tu jest. Mam tu czekoladę, e, ciasteczka Nutelli, batoniki, których kompletnie nie znam, ale świetne są. Batoniki, jakieś słodkości.
I tutaj coś jeszcze. <laughs> O, i żelki! Ale świetna paczka. Dawno nic nie dostałam od kogoś takiego, wiecie, z Instagrama. A fartuszek wygląda tak, no wiecie, fartuszek. E... O, jeszcze coś jest. <laughs> Mam tu jeszcze maseczkę jedną, drugą, trzecią, ale piękna. A fartuszek, wiecie, kuchenny fartuszek. Piękne. Tak to się e, prezentuje po rozłożeniu. Pięknie. Jak wrócę do domu jutro, to pokażę Wam w całości, jak ten fartuszek wygląda. A teraz naprawdę muszę uciekać do pracy. Dziękuję, Monika, bo wiem, że oglądasz vlogi. Jestem na etapie robienia nam posiłków, ale to pokażę Wam później. Wykorzystuję tuńczyka dla Dustina taki obiad, który Dustin bardzo lubi. Ziemniak, serem sobie posypię. Mam szpinak czosnkowy tuńczyka i tutaj zrobiłam więcej szpinaku, bo zrobię chyba sobie makaron ze szpinakiem i z tofu. Ale miałam Wam pokazać, co sobie z Polski przywożę. I już kilka rzeczy zjadłam, ale to taka podstawa. Te e, kiełbaski skradły moje serce na ognisku. Przepyszne, więc mama mi kupiła dwie ekstra paczki, przywiozłam. To jest moja ulubiona e, wege, moje ulubione wege plastry z Polski. Uwielbiam, kupuję, jem dużo jak jestem w Polsce. Przywiozłam sobie już jedną paczkę, zjadłam. No i oczywiście tofu. Nie przywiozłam dużo, bo pięć paczek. E, wędzone, naturalne, bez różnicy. Wolę wędzone, naturalne, fajniej wchłania smaki. Więc nie przywiozłam dużo, ale coś tam jeszcze polskiego w domu mam. Biorę się do robienia jedzonka. Dostałam wczoraj kilogram szpinaku, więc go zblanszowałam na patelni, to co Wam pokazywałam wcześniej. Dodałam trochę soli, trochę czosnku granulowanego, trochę cebulki granulowanej i ja sobie zrobiłam, bo mam mega ochotę na szpinak, więc zrobiłam sobie bajgla z, tutaj mam na dole szpinak, mam tutaj też tuńczyka z majonezem i kukurydzą i dla Dustina podobnie wykorzystane składniki, ale w innej wersji. Pieczony ziemniak, ser, posypię sobie serem, e, szpinakiem, e, doda do tego tuńczyka i zje. Będzie miał przepyszny obiad, jak wróci do domu. Jakoś tak się nie odzywałam. E, dzisiaj jest piątek, e, skończyłam pracę, tą drugą pracę, a teraz idę zdjąć paznokcie, gdyż niechcący wyrwałam kawałek paznokcia. Bolało bardzo, <laughs> nikt mi paznokci nie zrobi, gdy nie mam kawałka swojego paznokcia, więc zdejmujemy, idę na manicure i, i po prostu będę we własnych paznokciach przez miesiąc. No i zdjęte, ale dziwnie. No ale tak na do, przez dwa tygodnie pochodzę bez paznokci. Zrobiliśmy zamówienie z Asda i właśnie przysz-, przyszła dostawa. Za chwilę Wam e, pokażę wszystko, jak to spakuję, co tu mam. Akurat tutaj mamy jakieś tam ciasteczka, wody. Zaraz wszystko pokażę. Najpierw mrożonki, bo trzeba je pochować. Mam tu miks warzyw, brokuł, fasolkę, jakieś tam wegańskie produkty i tutaj od razu wyłożyłam e, dwa chleby i dwa opakowania bajgli. Wszystko idzie do zamrażarki, oprócz chleba. Chleb nie musi, ale bajgle też idą do zamrażarki.
Druga część, mam tutaj cztery polskie twarogi, ketchup o obniżonej zawartości cukru i soli, jajka z polskiego działu, e, kapustę kiszoną z marchewką, ogórki konserwowe, dla siebie wzięłam wody, e, fasolkę bez dodatku cukru, wzięłam jakieś takie zupy na spróbowanie jako dodatek, e, wzięłam em, czerwone pesto i tutaj dla Dustina takie dwa obiady, e, wegańskie mielone, dla Dustina piersi z kurczaka. Chowam i jeszcze i będą jeszcze takie słodsze e, rzeczy, słodsze, bez cukru i proteinowe. I ostatnia słodka kategoria. Mam tu, e, na to nie patrzcie, właśnie mi spadło. <laughs> Mam tu różne proteinowe rzeczy, muffinki, em, orzechowa latte, e, też pudding, ryż proteinowy, jogurt proteinowy i wzięłam ciasteczka bez cukru, bo będziemy mieć trochę gości, trochę dla nas, ja lubię mieć do kawki ciasteczko i wzięłam sobie e, grejpfrutowy sok do wody, bo z Polski przywiozłam sobie ten i mi bardzo smakuje, ale ten bardzo, bardzo, bardzo drogi, ten okej. <laughs> Więc to ta strona słodka. A i jeszcze wzięłam, do koszyka dodałam dla Dustina pizzę z The Gym Kitchen. Nie było, przysłali taki zamiennik, więc Dustin ma też pizzę. A i za wszystko zapłaciłam siedemdziesiąt siedem funtów. Już dostałam. Wszystko pochowane. A i w ogóle umyłam też lodówkę i zamrażalkę dzisiaj, bo wiedziałam, że no, przyjdzie nam zamówienie. To jeszcze do tych zakupów, co Wam pokazałam, to pokażę, co jeszcze kupiliśmy. Poszliśmy sobie, w sumie ja poszłam po winko, moje ulubione, niskokaloryczne winko, więc wypiję sobie kieliszek wina. Dustin sobie wziął desperadoski i też wzięłam sobie lemoniadę, bo mówię, ja mam ostatnio e, ochotę na coś z grejpfrutem i wiecie, lis, to wzięłam sobie coś takiego. I em, koronacja jest króla, to stwierdziłam, że wezmę dla mamy taką puszkę ciasteczek. Lecę do Polski na początku lipca, to po prostu zawiozę dla mamy. Wiem, że wiecie, koronacja króla w maju, do lipca jeszcze czasu, ale takie rzeczy się szybko wyprzedają, więc mama będzie miała sobie ciasteczka, płyn do mycia naczyń i jutro widzę się z Zuzą, jadę do Londynu i wzięłam nam po siłowni po pączku truskawkowy. Ten pączek ma tylko sto sześćdziesiąt jeden kalorii. Dla mnie, dla Zuzy, więc będziemy mieć sobie pączusie. A, i jeszcze wzięłam kubusia z polskiego działu bez cukru. Mini zakupy i za to wszystko zapłaciliśmy dwadzieścia pięć funtów. No, troszeczkę więcej. Jadę do Londynu. Zobaczymy, zobaczyć się z Zuzą. Więcej nagram, jak wyjdę z pociągu. Dojechałam. E, ludzi bardzo dużo, ale jest ładna pogoda. Sobota. Zuza czeka pod kawiarnią. Gdzieś tam. Najpierw na kawkę.
Staram się zrobić TikToka i oczywiście zapominam nagrywać.
Zuza nagrywa TikToka. Zuza, nagrany TikTok. Nagrany, idziemy sprawdzić takie instagramowe miejsce na fotkę. Jeżeli wyjdzie, to wam pokażemy. Jeżeli nie, to idziemy coś zjeść.
Tak.
Idealny plan. Mamy kawkę. No, jest piękna pogoda. Spacerujemy dalej. W końcu Big Ben odsłonięty. Przepięknie wygląda. To jest to miejsce i zaraz będziemy robić zdjęcie z Zuzą. Zdjęcia zrobione, poczekane w kolejce, idziemy dalej. Idealny kadr na vloga z Londynu. <laughs> Dalej spacerujemy. Jest pięknie. Szukamy czegoś z sałatką do jedzenia. Wybrałyśmy wagamamy. Pozytywny soczek. Zdrówko.
Gotowa?
Mhm.
Dobra, to dawaj.
Wzięłam sobie wegańską miskę i um, myślimy z Zuzą, z czego zrobili jajko, bo im to wyszło. Naprawdę, czekamy jeszcze na Zuzy i wzięłyśmy sobie fasolkę do, podjada- do podjadania.
To w środku to jest jakiś sos.
Mhm. Miejsce na deser. Zuza mówi, że jest super. Coś wybierzemy. E, bierzemy karmelowe. Po jednym. dwa dwadzieścia kosztuje jedno. Dałyśmy ciasteczkę, ja mam e, potrójna czekolada, a Zuza ma karmelowe. Podobno są pyszne. To jemy i idziemy dalej. Przyszliśmy na Oxford Street, ponieważ jest nowy sklep Harry'ego Pottera. Idziemy. No i doszłyśmy. Idziemy do domu sekretów.
Jezu, ale się jaram.
Ja też. Wow, ale klimacik.
Śmieszne, e, taki sam zestaw był w Primarku za cztery funty.
Aha, pamiętam. Weźmy sobie z Zuzą przepiękne notesy. I tutaj jakie są do wyboru?
Wiesz, co sobie myślę, że chyba sobie zrobię tutaj e...
Przepiękne. sto pięćdziesiąt funtów. Wow, ale piękne.
I'm a good bitch. And he's like, use your purse. I'm like, no, I'm a good bitch.
To idziemy na domy. Przyszłam sobie na matcha bubble tea. Będzie wyglądać tak, bez cukru, z lodem. Wzięłam już sobie słomkę. No to mam ludzi dużo. No to z drugiej strony mostem wracam do domu. Mam za dwadzieścia minut pociąg. Zrobiłam mini zakupy na Chinatown, ale to pokażę wam w domu. Mini zakupy. Jedne ze sklepu Harry'ego Pottera. Ja i Zuza wzięliśmy sobie takie pięknie, piękne notesy. Nie wiem, czy do czego mi służy, ale wzięłam. I naklejki z, z gierkiem. Przepiękne. A z Soho e, przekąski z tofu, już się brałam pyszka. E, zupka dla mnie, zupka dla Dustina. Mój ulubiony olej z tofu i z orzeszkami. I wzięłam e, mochi w środku z fasolą, e, a na około z sezamem, czyli moje ulubione. E, te albo z masłem orzechowym. E, obie wersje bardzo lubię. Kawa mrożona zrobiona. E, od razu mam ekspres, ale e, wstawiłam też pranie. Pranie. I do kawy używam tego e, syropu karmelowego. Kawka. Moja kawka. Dustina kawka. E, gdzie tam to było? A tu. E, szukamy zaproszeń na ślub. Zobaczymy, jakie może... Ja nie, po, nie pokażę wam efektu. Pokażę wam zaproszenia dopiero jak przyjdą i będziemy rozdawać gościom. Ale jest plan taki, żeby e, wybrać zaproszenia i to, pokaż, to jest na razie nam nasz numer jeden. A teraz czas na Netflix. Oglądam Łasucha, drugi sezon i mam też piwko, które wczoraj kupiłam.
A.
Jest już niedziela, ja wypijam kawkę i przygotowałam nam lunchboxy i ja idę do pracy na jedenastą trzydzieści, Dustin na piętnastą, więc e, deserek wzięłam nam wspólny. I mam te ciasteczka po dwa.
I e, ryż, fasolka, dla mnie tofu, dla Nastia kurczak, dwa jogurty proteinowe. Ja idę po pracy na siłownię. Ja będę w pracy tak do dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści, zobaczymy, może do dwudziestej. Mam tu właśnie ciasteczka i śliwki do kawki. To tak się prezentuje. Dojechałam, lunchbox, plecak i idę się przebrać w uniformę. Gotowa. Czas na niedzielną zmianę. Jest ósma piętnaście, ja za pół godziny mam do domu shuttle bus i trochę pomagam, bo już wszystko skończyłam. Wsadziłam naszą maszynę, nazywa się Nemo, tak jak wiecie, gdzie jest Nemo, ta bajka, do czyszczenia basenu i wsłuchajcie się w te dźwięki. I tu zakończę tego vloga. Jeżeli Wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. No to pa!